Zaczarowane bajeczki zapraszają na bajkę pod tytułem Kraina Emocji Neli część pięć. Zazdrośnik Zielony Zazdrość. Nagródka dla Mai i kiełkujący Zielonek. W szkolnej sali panował zapach świeżo temperowanych kredek, kleju i farb, a okna były otwarte, by wpuścić ciepłe, wiosenne powietrze. Na ławkach stały makiety lasów, jedne były skromne, zrobione z papieru, inne z kartonu, a jeszcze inne błyszczały brokatem i miały plastikowe zwierzątka przyklejone do gałęzi. Pani Ania, nauczycielka plastyki, chodziła od stolika do stolika, przyglądając się uważnie wszystkim dziełom z ciepłym uśmiechem. Nela stała obok swojej pracy. Była z niej naprawdę dumna, choć nie śmiała tego wyjawić. Zrobiła ją sama, wycinała drzewa z zielonego papieru, doklejała małe wiewiórki z plasteliny i posypała brokatowym piaskiem ścieżkę, by wyglądała jak w bajce. Cała praca sprawiała, że Nela czuła się, jakby była częścią lasu, który stworzyła. Może pani powie, że moja jest wyjątkowa, pomyślała z nadzieją, ściskając mocno dłonie i patrząc na makietę. W końcu pani Ania klasnęła w dłonie i zwróciła się do klasy. Kochani, wszystkie makiety są przepiękne. Każda z nich pokazuje, jak bardzo lubicie przyrodę. Ale jedna praca szczególnie mnie zachwyciła, powiedziała, uśmiechając się szeroko. W klasie zrobiło się cicho. Nela poczuła, jak serce zaczyna bić szybciej. Cała klasa patrzyła na nauczycielkę, a ona patrzyła teraz na nią. Nagrodę za najładniejszą makietę lasu otrzymuje Maja, ogłosiła pani Ania. Klasa wybuchła gromkimi brawami. Maja, która siedziała tuż obok Neli, podeszła do nauczycielki, by odebrać dyplom i zestaw kolorowych kredek w pudełku, które błyszczało jak tęcza. Brawo, Maju! Krzyczeli radośnie uczniowie. Nela również próbowała klaskać, ale jej dłonie były jakby z ołowiu. Uśmiechnęła się słabo, choć w środku coś ją ukłuło. Może to był mały ukłucie zazdrości. Dlaczego to nie ja? Przemknęło jej przez głowę. Przecież też się starałam. Kiedy dzwonek ogłosił koniec lekcji, wszyscy wybiegli na korytarz, a Maja podeszła do Neli z szerokim uśmiechem. Twoja makieta też była śliczna, powiedziała z entuzjazmem. Chcesz, pożyczę ci moje nowe kredki.
Nie, dziękuję, odpowiedziała cicho Nela i odwróciła się do szafki. Nie rozumiała, dlaczego tak zareagowała. Maja była przecież miła, ale dziwne, drapiące uczucie wciąż nie dawało jej spokoju. Po południu w swoim pokoju Nela usiadła na łóżku. Makieta stała na biurku. Jej las wciąż pachniał farbą i papierem, ale już nie wydawał się taki piękny. Może naprawdę był za prosty, pomyślała, wpatrując się w dzieło. Wtedy coś się poruszyło. Najpierw delikatnie, jakby ktoś zaszeleścił liściem. Potem usłyszała ciche puk-puk, a po chwili plask. Na dywan spadła mała, zielona kulka. Nela, zaskoczona, pochyliła się, by zobaczyć, co to było. Zanim zdążyła sięgnąć, kulka zaczęła się rozwijać, jak kiełkujące nasionko. Z liściastych włosków wyskoczyła mała głowa, potem rączki i nóżki. Przed Nelą stanął maleńki stworek, cały w odcieniach zieleni, jak wiosenna trawa po deszczu. Ojej, pisnęła, cofając się o krok. Stworek stanął dumnie, podparł się rękami na biodrach i powiedział donośnie. No, nareszcie? Ile można czekać, aż mnie wypuścisz? Kim, kim ty jesteś? Zapytała zupełnie oszołomiona. Jestem zazdrośnik zielony, oznajmił z dumą. A dziś w tobie urosłem całkiem spory. Nela zmarszczyła brwi, zastanawiając się, czy to sen. Zazdrośnik, ale ja, ja tylko no, trochę żałowałam, że nie wygrałam. A właśnie, przerwał jej zielonek, klaszcząc w małe, liściaste dłonie. Kiedy ktoś dostaje coś, czego ty też pragniesz, ja zaczynam kiełkować, najpierw malutki, ledwie mnie czujesz. Ale potem rosnę, rosnę i bam, jestem tu. Zielonek zakręcił się w kółko i rozłożył rączki szeroko. No przyznaj, trochę cię dziś drapało w środku, prawda? Nela spuściła wzrok. Tak trochę bardzo, wyszeptała. Ale nie lubię tego uczucia. Zielonek usiadł na rogu jej poduszki, spoglądając na nią z powagą. Nikt nie lubi, powiedział, ale wiesz co? Zazdrość to nie zawsze coś złego. Czasem pokazuje, że coś jest dla ciebie ważne. Tylko trzeba uważać, żeby nie przejęła steru. Steru? Zdziwiła się Nela.
No tak, Zielonek wskoczył na jej kolana. Jak ster w statku. Możesz pozwolić, żebym to ja prowadził, wtedy robisz się smutna, obrażona, nie chcesz się bawić z innymi. Albo możesz złapać ster sama i powiedzieć: hej, zazdrośniku, wiem, że jesteś, a teraz to ja decyduję, co robię. Nela zamyśliła się. To jak mam to zrobić? Zielonek pogładził się po liściastych włosach, jakby rozmyślał. Może spróbujemy razem. Kiedy poczujesz, że ja zaczynam rosnąć w tobie, spróbuj zrobić trzy rzeczy. Zatrzymaj się i weź głęboki oddech. Pomyśl, co cię tak zabolało. Czy chciałaś mieć kredki, które dostała Maja? A może po prostu chciałaś, żeby ktoś docenił twoją pracę? Zrób coś dobrego. Powiedz komuś miłe słowo lub pomyśl, co możesz zrobić, by następnym razem zrobić coś inaczej. To trudne, przyznała Nela, czując, jak zielonek rośnie w jej sercu. Pewnie, zaśmiał się stworek, ale każda emocja to trochę jak roślinka. Jeśli się nią opiekujesz, rośnie w coś pięknego. Jeśli ją zignorujesz, może zarosnąć kolcami i zaboleć jeszcze bardziej. Nela spojrzała na swoją makietę. Nagle dostrzegła, że ścieżka z brokatu naprawdę błyszczy jak słońce na piasku, a wiewiórki mają rozkosznie krzywe ogonki. Uśmiechnęła się lekko. Może moja makieta też jest wyjątkowa po prostu inaczej. Zielonek pokiwał głową z zadowoleniem. No widzisz, już zaczynasz mnie oswajać. Kiedy tak myślisz, ja staję się mniejszy. I rzeczywiście stworek skurczył się do wielkości jabłka. Ojej, zaśmiała się Nela, malejesz. Bo już nie karmi mnie zazdrość, zaświergotał Zielonek. A jak będziesz dalej tak myśleć, może stanę się maleńkim ziarenkiem i znów uśnę w twoim sercu. Nela poczuła ciepło w sercu. Zazdrośnik zielony zamrugał, ziewnął i po chwili zmienił się w małe, świecące nasionko, które powoli zniknęło w powietrzu. Dziewczynka usiadła przy biurku, wzięła kartkę i napisała. Gratulacje, Maju, twój las jest naprawdę piękny. Chciałabym, żebyś mi pokazała, jak zrobiłaś te drzewka.
Spojrzała na list i poczuła, jak w jej sercu zagościła radość. Tym razem nie było już żadnego ukłucia zazdrości. W brzuchu poczuła lekkie łaskotanie, jakby coś nowego zaczynało kiełkować. I to było coś pięknego. Bo tam, gdzie wcześniej rosła zazdrość, teraz kiełkowała duma z samej siebie i radość z sukcesu innych. I tak właśnie zaczęła się przyjaźń Neli i jej małego, zielonego towarzysza, zazdrośnika, który stopniowo uczył się, jak być nie wrogiem, lecz pomocnikiem w odkrywaniu własnych emocji. Lustro swoich zalet. Nela siedziała przy biurku, spoglądając na swoją makietę lasu. Choć starała się skupić na pracy, w jej sercu tlił się mały żal. Maja, jej koleżanka z klasy, zdobyła nagrodę za najładniejszą pracę, a Nela, mimo że włożyła w nią całą swoją energię, poczuła się, jakby coś jej umknęło. Czuła to dziwne, kłujące uczucie, które gdzieś tam ukrywało się w jej brzuchu. Zazdrość. Tak, to właśnie to uczucie, które czasami pojawia się w jej sercu, gdy ktoś dostaje coś, czego ona pragnie. Zielonek, mały zielony zazdrośnik, który mógł wyrastać z jej emocji, pojawił się nagle na biurku. Nela nie zdążyła się zorientować, gdy on już siedział na rogu jej poduszki, machając małymi rączkami. Cześć, Nelu, przywitał się radośnie, ale w jego głosie było słychać troskę. Widzę, że rosnę. Kiedy w twoim sercu pojawia się zazdrość, ja zaczynam rosnąć. Im więcej zazdrości, tym większy się staje. Zielonek obrócił się na pięcie, rozkładając rączki, jakby chciał pokazać, jak bardzo urósł. Ale Nelu, zazdrość wcale nie musi być zła. Czasem to tylko przypomnienie, że coś jest dla ciebie ważne. Musisz tylko nauczyć się ją wykorzystać w dobry sposób, żeby nie stała się twoim wrogiem. Nela patrzyła na niego zaskoczona, nie bardzo rozumiejąc, co ma na myśli. Jak to? Jak mam wykorzystać zazdrość w dobry sposób? Zielonek uśmiechnął się szeroko, a z jego małej rączki wyskoczyło małe, okrągłe lusterko. Lusterko lśniło ciepłym blaskiem zachodzącego słońca. W odbiciu nie było jej twarzy, lecz zaczęły pojawiać się delikatne obrazki, jakby mgiełka zaczęła formować kształty.
To jest lustro twoich zaletości, oznajmił zazdrośnik z dumą, wskazując na lusterko, które teraz zaczęło świecić coraz intensywniej. Wiesz, co to oznacza? Nela przekrzywiła głowę, zastanawiając się, moich czego. Zielonek poklepał ją lekko po ramieniu. Twoich zalet, rzeczy, które w tobie są wyjątkowe, które cię wyróżniają. Każdy je ma, tylko czasem zapominamy o nich, bo skupiamy się na tym, czego nam brakuje. Ale to właśnie te zalety sprawiają, że jesteś wyjątkowa, Nelu. Nela patrzyła na lusterko, które zaczynało emanować ciepłem, czując, jakby coś ważnego zaczynało się dziać. Zielonek delikatnie dmuchnął na szybkę lusterka, a w powietrzu zaczęły się pojawiać pierwsze obrazki. Nela pomaga koleżance, która przewróciła się na podwórku. Podnosi ją otula, a na jej twarzy widać ciepły, troskliwy uśmiech. To twoja dobroć, powiedział zazdrośnik z dumą. Pstryk, znowu obrazek Nela z nosem w książce spędza godziny na rysowaniu smoków, z zachwytem tworząc coś z niczego. A to twoja wytrwałość, dodał Zielonek, patrząc na nią z podziwem. Pstryk, kolejny obrazek Nela tłumaczy Stasiowi, jak rozwiązać trudne zadanie matematyczne. Jest spokojna, cierpliwa, pełna zrozumienia. A to twoja cierpliwość, zauważył zazdrośnik z uśmiechem. Lusterko wypełniało się kolejnymi obrazami, które zaczynały łączyć się w jeden, pełen ciepła obrazek. Wszędzie było widać Nela uśmiechniętą, radosną, pełną pozytywnych emocji. A Zielonek, który jeszcze przed chwilą był duży jak rozkwitający kwiat, teraz stawał się coraz mniejszy, aż w końcu zniknął, zamieniając się w maleńki guzik. Widzisz? Zapytał z dumą Zielonek. Kiedy dostrzegasz swoje zalety, zazdrość staje się malutka. Nie rośnie, bo nie mam powodu, żeby się powiększać. Zamiast tego mogę ci podpowiedzieć coś, co pomoże ci rosnąć i rozwijać się. Na przykład, hej, może chciałabyś spróbować czegoś nowego. Nela poczuła, jak jej serce zaczyna bić spokojniej. Uśmiechnęła się, czując ulgę. Czyli mogę być dumna z Mai, ale też dumna z siebie. Zielonek skinął głową z uśmiechem. Tak, dokładnie. Kiedy dostrzegasz swoje zalety, zazdrość nie jest już wrogiem.
Zamiast cię gryźć, zaczyna pomagać ci rosnąć, uczyć się nowych rzeczy. Uprawiaj swój ogródek zalet, a ja będę tylko małym listkiem na tle pięknych kwiatów. Nela schowała lustro zaletości do szuflady, wiedząc, że nie po to, by o nim zapomnieć, ale po to, by móc sięgnąć po nie, gdy zazdrośnik znowu zacznie rosnąć. Wtedy będzie wiedziała, co zrobić, by zazdrość stała się dla niej narzędziem do rozwoju, a nie ciężarem. Dziękuję, Zielonku, powiedziała, czując w sercu radość. Teraz już wiem, że zazdrość nie musi być czymś złym, jeśli tylko spojrzę na nią inaczej. Zielonek ziewnął, po czym zamienił się w malutkie nasionko, które powoli zniknęło w powietrzu. Nela poczuła, jak serce bije spokojniej, a myśli stają się klarowne. Teraz, siedząc przy biurku, zaczęła pisać list do Mai. Gratulacje, Maju, twój las jest naprawdę piękny. Chciałabym, żebyś pokazała mi, jak zrobiłaś te drzewka. Moje lasy mają swoje piękno, ale może mogę się nauczyć, jak zrobić jeszcze piękniejszy. Kiedy skończyła pisać, spojrzała na swoją makietę. Brokat na ścieżce błyszczał jak małe gwiazdy na niebie, a wiewiórki miały zabawnie skrzywione ogonki. Nela poczuła, jak w jej brzuchu pojawia się ciepło, które nie drapało, ale łaskotało przyjemnie. Bo tam, gdzie wcześniej rosła zazdrość, zaczynało kiełkować coś nowego, radość i duma z samej siebie. I tak oto Zielonek stał się częścią jej życia, nie już tylko zazdrosnym stworkiem, ale małym pomocnikiem w odkrywaniu pięknych stron swoich emocji. Nela wiedziała, że teraz, gdy kiedykolwiek poczuje zazdrość, zawsze będzie miała swoje lustro zaletości, by przypomnieć sobie, co w niej jest naprawdę wspaniałego. To już koniec. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i zasubskrybować kanał, żeby nie przegapić kolejnych opowieści.